Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. E, I dzisiaj mam z Dalitką trening skokowy. E, wczoraj też Wam nagrywałam film z sobotni, dzisiaj nagrywam Wam, jest niedzielka. E, wczoraj obydwa koniki miały kowalka. E, Pani kowal powiedziała, żeśmy uważały ze skokami, ale powiedziała, że niskie skoki mogą być, więc sobie dzisiaj porobimy takie kawaletki. E, więc no co, zapraszam. Już tam widzę Dalitkę, nie wiem, czy ją zobaczycie, taka w granatowej dereczce sobie tam stoi. O, proszę bardzo. A ja już ogólnie dojechałam. Idę, wyniosę sobie sprzęcik i idę po Dalinkę.
Właśnie zajechaliśmy sobie do Zorunia. E, idziemy po niego na padoczek. E, I dzisiaj z nim idziemy tylko na spacerek. I link do dzierżawy Zorunia w opisie, macie jego rewoltę i Facebooka. Darmozjady stoją tam, o, widzę. Daleko, o sorry, ręka mi się trzęsie troszeczkę. Tam, o, gdzieś się tam stoją. Za szopką też mogą być. Gdzieś tam na samym końcu, jak widać. Tam są te konie, tam to, te, te dwie kropki. Więc idziemy się przejść po koniki. To jest kucyczek, już go zostawiliśmy po spacerku. I idzie sobie gdzieś tam. Jeszcze sobie na chwileczkę zatrzymuję i pokażę Wam szybką dostawę kalendarzy adwentowych, bo już niedługo grudzień. Ja to wrzucam czwartego grudnia. W sumie sobie na kalendarzu jeszcze odhaczę na szybko. I już mogę do Was wrócić. Więc tak, zostało dwadzieścia sześć dni do vlogmasków. Ja już mam raczej mm, trzydziestego listopada nagram Wam już pierwszego vlogmasa, czyli vlogmasa zerowego. Pokażę tak już dopełnienie wszystkich kalendarzy adwentowych. A póki co pokażę Wam tak na szybko. Tutaj chodzi mój piesek Szafirek, wrócił z wakacji, bo teraz go trzy tygodnie w domu nie było. Trzy tygodnie. On sobie tutaj będzie chodzić w tle, bo, bo tak. No i co? I szybko Wam teraz pokażę nasze kalendarze. Pierwszy kalendarz to jest kalendarz z Efola. Taki ładny. Obrazek też ma bardzo ładny. Tutaj mamy stronę Efaxa. Nie mam mikrofonu, więc sorry, że tutaj też te dźwięki kalendarza będzie słychać, ale mnie raczej będzie bardziej słychać. W środku wygląda on tak o. Szafir, podoba Ci się? Ja mu teraz dałam zdanie, że piłeczkę znalazł, ja mu schowałam to w ogóle w innym pokoju, ja go zaraz on wypuszczę. Bo chwilowo niech tutaj ze mną siedzi. Dla ozdoby. Więc tak o wygląda nasz kalendarz z Efola. I jak pokażę Wam od, obydwa kalendarze, to obydwu jeszcze pokażę szybką roleczkę, jak one się prezentują. Więc tak, tak wygląda nasz pierwszy kalendarz z Efola, którego teoretycznie miałam nie kupować, bo chciałam doktor Horse'a, ale doktor Horse'a też będę mieć, więc będę mieć dwa z kosmetykami, jeden ze smaczkami, jeden dla siebie, około pięć sześć kalendarzy będę chciała mieć, więc będzie co otwierać. No i co, pokazuję Wam już następny kalendarz. Drugi kalendarz mi troszeczkę zasłania, zaraz Wam go podniosę wyżej. Jest oczywiście kalendarz z Horsebranda, jest on duży, ale i tak mam wrażenie, że jest on minimalnie mniejszy niż w zeszłym roku. Tutaj z tyłu mam ogromne okienko dwadzieścia cztery, to też Wam zaraz pokażę. No i oczywiście, że musiałam mieć ten kalendarz, jest on super, ja go zamówiłam we wrześniu. No zdrówko. Um, I ja go zamówiłam we wrześniu. Tutaj mamy z tyłu takie duże okienko dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. I ogólnie jedynka też jest całkiem spora, to przed chwilą widzieliście. I obstałem, bo słyszałam, że mają być ym, te... Cicho tam, misiu. Słyszałam, że mają być gdzieś ym, pokrowiec na oficerki. Ja sobie będę kupować niedługo, niedługo oficerki. Więc mam nadzieję, że w jedynce będą może od razu ten pokrowiec. Będzie od razu ten pokrowiec. Jak obstawiam, ale nie wiem. Szóstka jest dosyć malutka. Zaraz wam pokażę, już was zabieram ze sobą. Tam sobie mój szafirek wącha moje skarpety. Szafir, umyte są świeżo. No piękny jesteś. Tu mamy taki, o, ten kalendarz. Tutaj mamy taką dużą jedynkę, taką dużą. Jest ona, nie, ona jest jeszcze większa, ona jest ta, taka. Czekajcie, pyk i pyk. Ona jest duża. Ja się wstałem, tutaj o będzie ten szafirek. Idź, idź mi stąd. I że tutaj będzie właśnie ten pokrowiec na oficerki. Szóstka, szafirkuś, co ci jest? Szóstka jest nie taka największa, bo szóstka jest dosyć mała. W zeszłym roku y, szóstka, jedynka i dwudziestka czwórka były tam z tyłu, więc no. Ale tak wygląda nasz kalendarz. I jeszcze mam zdjęcie jednego kalendarza, ale to już wam to zdjęcie pokazuję. Jest to kalendarz taki domek z Kinderka, szafirku. Piękny jesteś. I jeszcze ten doktor Horsa, jak dojedzie, to już wam go pokażę w Vlogmasie zero, który będzie trzydziestego, więc no tak. No i razem z szafirkiem już zakończymy dzisiejszy odcineczek, więc widzimy się w następnym. Pa, pa!